Ben Wallace, były sekretarz obrony Wielkiej Brytanii, powiedział, że Niemcy są spenetrowane przez rosyjski wywiad, a to pokazuje, że nie są one partnerem bezpiecznym, na którym można polegać. Słowa wypowiedział w kontekście afery z ujawnionym przez Rosjan nagraniem dyskusji oficerów Luftwaffe. Rosjanie po prostu wdzwonili się na wideokonferencję dowództwa Bundeswehry, która odbyła się na Webexie i nagrali wszystko. Niemcy w ogóle się nie połapali, że ktoś poza nimi uczestniczy, choć lista jest zawsze na ekranie. Dzieci przyjaciół Putina nie żyją długo. Syn szefa Rosnieftu znaleziony martwy. Nie żyje jedyny syn szefa rosyjskiego koncernu petrochemicznego Rosnieft. trzydziestopięcioletni Iwan Sieczin cierpiał na nadciśnienie. Przebywał w swoim domu na podmoskiewskim osiedlu Europa jeden, gdy nagle upadł i zaczął się dusić. Pogotowie pojawiło się dopiero po kilku godzinach, za późno. Dzieci przyjaciół Putina nie dożywają czterdziestego roku życia, skomentował Leonid Niewzlin, były menadżer koncernu Jukos. To kolejna trudna do wyjaśnienia śmierć w bliskim kręgu władz Kremla. Premier Ukrainy Denis Szmyhal przyznał, że na granicy z Polską nie odnotowano żadnego przypadku zablokowania dostaw broni, sprzętu wojskowego i pomocy humanitarnej.